Cześć, witam, z tej strony Michał Kośla i zapraszam na kilka słów na temat, czy dym może leczyć. Tak, dobrze słyszysz, czy dym może leczyć. Dzisiaj chcę powiedzieć Ci o najbardziej takiej pierwotnej formie aromaterapii, nie tej, której znasz gdzieś tam z książek, kursów, też nie o tej, którą widzisz nieraz na reklamach, ale o formie, która istniała na długo, zanim pojawiły się w ogóle olejki eteryczne, zanim pojawiły się dyfuzory, zanim ten zapach został zamknięty w butelce, no i nazwany górnolotnie produktem. Dzisiaj będzie o czymś wyjątkowym, będzie o dymie. Ale oczywiście nie mówię tutaj o dymie jako smogu, nie mówię też o tym dymie z papierosów, nie mówię o tym z kominów przemysłowych. Mówię o dymie, który powstaje wtedy, gdy człowiek wrzuca roślinę w ogień. O dymie, który przez tysiące lat był jednym z najważniejszych narzędzi pracy z człowiekiem. Pracy z jego ciałem, pracy z jego oddechem, z chorobą, z momentami granicznymi, z przejściem z jednego stanu w drugi. I mówię o nim dlatego, że ten dym został w tej współczesnej narracji bardzo mocno skrzywdzony. Został wrzucony do jednego worka, dosłownie z wszystkim, co się pali. Dym z ogniska, dym z fabryki, smog, papierosy. Jedno słowo, jedna ocena. Tylko że to nie jest wniosek biologiczny. To jest skrót myślowy. A kiedy robimy skróty myślowe, przestajemy widzieć, czym coś naprawdę jest i jak działa. Jeżeli chcemy uczciwie rozmawiać w ogóle o aromaterapii, to nie możemy zaczynać od butelki. Musimy zacząć od ognia. Problem z dymem nie polega tylko na tym, że ktoś go źle nazwał. Problem polega na tym, że przestano patrzeć, z czego ten dym się składa. No bo dym to nie jest jakiś tam obłok, to nie jest coś w powietrzu. Dym to konkretna mieszanina substancji, które oczywiście powstają w bardzo konkretnym procesie. Dym z ogniska, w którym pali się żywica, drewno, zioła, to zupełnie inna chemia niż ten dym z fabryki, niż dym z plastiku czy z papierosa. I to nie jest różnica opinii, to jest po prostu różnica składu chemicznego. W dymie roślinnym pojawiają się lotne frakcje roślinne, no związki, które roślina i tak w sobie nosiła, tylko uwolnione tutaj przez ogień. Tu mamy terpeny, seskwiterpeny, jakieś związki żywiczne, rzeczy, które organizm zna, na które reaguje od tysięcy lat. Z kolei w dymie przemysłowym mamy zupełnie inną historię. Są produkty spalania syntetyków, związki, z którymi biologia człowieka nigdy wcześniej nie miała do czynienia.
I teraz najważniejsze. Współczesna narracja nie rozróżniła chemii. Powiedziała po prostu dym to dym. I w tym jednym zdaniu zrobiła największy błąd poznawczy, bo organizm nie reaguje na słowo dym. Organizm reaguje na konkretną chemię, która trafia do naszego układu oddechowego. Jeśli wiesz, co uwalnia się w tym dymie roślinnym, to przestajesz widzieć go jako zagrożenie i to z definicji. Zaczynasz widzieć go jako nośnik informacji biologicznej. I dokładnie w tym miejscu rozchodzą się takie dwie narracje. Jedna mówi, dym jest zły, z definicji, ale druga pyta, co dokładnie się pali i co dokładnie trafia do ciała. I dopiero to drugie pytanie ma taki prawdziwy sens biologiczny. Dlaczego naprawdę zajmuję się tym dymem? Dlaczego w ogóle powstała książka Kadzidła, Dym, zapach pamięci? Nie dlatego, że jest to temat modny. Nie dlatego też, że jest taki egzotyczny. I na pewno nie dlatego, że chcę gdzieś tam wracać do przeszłości. Zajmuję się nim dlatego, że przez tysiące lat był jednym z takich najprostszych, a jednocześnie najbardziej skutecznych narzędzi regulacji człowieka. Człowiek nie miał tabletek, nie miał jakichś ekstraktów, nie miał destylacji, ale za to miał ogień i miał rośliny. I obserwował. Zauważył, że kiedy coś się paliło, zmieniał się stan ciała, zmieniał się oddech, zmieniało się też napięcie mięśni, czuwanie. Czasem pojawiał się spokój, czasem skupienie, czasem rozdrażnienie, a czasem poczucie domknięcia. I to nie była magia, to było doświadczenie. Jeżeli coś powtarzało się u wielu ludzi w różnych miejscach i przez długi czas, no to zostawało. Jeżeli nie działało, no to znikało. Dym był jednym z tych zjawisk, które zostawały, no bo realnie coś robiły z człowiekiem. Dlatego mówię o dymie nie jako o symbolu, nie jako też o rytuale, nie jako o czymś mistycznym. Mówię o nim jako o narzędziu, które działało i było obserwowane. Jeżeli dziś chcemy zrozumieć aromaterapię, to musimy cofnąć się do tego momentu, w którym zapach nie był oddzielony od procesu. No bo dym nie był zapachem, był przede wszystkim zdarzeniem. I teraz dochodzimy do czegoś, co we współczesnej narracji jest niemal całkowicie pomijane. Ludzkość przez tysiące lat przechodziła przez różne epidemie, zarazy, choroby zakaźne. No i nie miała antybiotyków, nie miała leków przeciwwirusowych, nie miała środków dezynfekcyjnych, no w takim stopniu rozumienia, jak teraz mamy. Ale za to miała ogień, miała dym. I teraz bardzo ważna rzecz. Ten dym nie był używany symbolicznie, był używany funkcjonalnie.
Po chorobach przykładowo okadzano domy, okadzano pomieszczenia, okadzano odzież, okadzano miejsca, w których przykładowo ktoś chorował albo umierał. Nie dlatego, że ktoś wierzył, że dym odpędza złe duchy, tylko dlatego, że po dymie coś się zmieniało. Zmniejszał się zapach rozkładu, zmniejszała się liczba infekcji wtórnych, zmniejszało się też przenoszenie chorób. A dlaczego to tak działało? Nie dlatego, że dym jest magiczny, dlatego, że dym roślinny niesie w sobie bardzo konkretną chemię. W dymie spalano zioła, żywice, drewno i w nich pojawiają się związki, które z biologicznego punktu widzenia są silnie aktywne. To przede wszystkim monoterpeny, seskwiterpeny, fenole, kwasy organiczne, też związki żywiczne. To są te same grupy chemiczne, o których dziś mówi się w kontekście działania, czyli antybakteryjnego, przeciwwirusowego, przeciwgrzybicznego. Tylko że wtedy nie były zamknięte w butelce, a były unoszone w dymie. Dym zawsze działał więc na kilku poziomach naraz. Po pierwsze, chemicznie, czyli związki roślinne trafiały do powietrza i kontaktowały się z różnymi powierzchniami, ale też z tkaninami, też z drogami oddechowymi. Po drugie, fizycznie, czyli ciepło i aerozol. I to zmieniało warunki środowiskowe, w których te patogeny gorzej funkcjonowały. Po trzecie, biologicznie, czyli organizm człowieka wchodził w stan mobilizacji. Następowała zmiana oddechu, zmiana czuwania, zmiana reakcji immunologicznej. To nie było leczenie w takim dzisiejszym farmaceutycznym sensie. To było przerywanie procesu. Zmiana warunków tak, żeby choroba nie mogła się dalej rozwijać w ten sam sposób. Dlatego dym był jednym z najsilniejszych narzędzi interwencyjnych w ogóle, jakim dysponował człowiek. I to nie było do stosowania ciągle, nie jako tło, tylko jako taki pik. Właśnie w tej roli dym był niezwykle skuteczny. Jeżeli dzisiaj patrzymy na dym wyłącznie przez taki pryzmat smogu i przemysłu, to nie dlatego, że dym zawsze był problemem, tylko dlatego, że zapomnieliśmy, jak bardzo różna może być jego chemia. Dym nigdy nie był tłem, nie był czymś, co towarzyszyło człowiekowi przez cały dzień. On był takim zdarzeniem, czymś, co pojawiało się w konkretnym momencie i po chwili znikało. I właśnie dlatego tak był skuteczny. Teraz wyobraź sobie prostą sytuację. Gałązka jałowca wrzucona w ogień. Jałowiec nie był wybierany przykładowo tak przez przypadek. To nie była tradycja, bo tak. To była obserwacja. Kiedy pali się jałowiec, w dymie uwalnia się bardzo konkretna chemia. Tu mamy przede wszystkim monoterpeny, takie jak Alfa-pinen, beta-pinen, mircen, sabinen. Związki, które mają jedno wspólne działanie. Silnie zaburzają funkcjonowanie bakterii, ale też wirusów i grzybów. One nie leczą w sensie odbudowy. One dezorganizują, uszkadzają błony komórkowe tych drobnoustrojów, ale też zaburzają ich oddychanie, zakłócają namnażanie. To jest taka chemiczna presja, krótka, intensywna, skoncentrowana. I dokładnie tak właśnie działa pik. Kiedy jałowiec się pali, dym wypełnia przestrzeń. I to nie na godziny, nie na dni, ale na moment. W tym momencie zmienia się wszystko. Powietrze przestaje być takie neutralne, ale powierzchnie też przestają być neutralne, bo ten dym opada. Drogi oddechowe przestają być neutralne. Dla patogenów to jest taka nagła zmiana warunków. Nie adaptacja, nie stopniowe jakieś przyzwyczajenie, tylko szok środowiskowy. I teraz bardzo ważne. Dym z jałowca nie był używany bez przerwy. Nie wisiał w domu cały czas. Też nie towarzyszył człowiekowi non-stop. Był używany w konkretnych stanach. W chorobie, po chorobie, w trakcie zagrożenia, po kontakcie z zagrożeniem. Czyli dokładnie wtedy, kiedy potrzebna była taka interwencja, a nie długofalowa terapia. To nie było leczenie w rozumowaniu takim współczesnym. To było przerwanie procesu. Zaburzenie ciągłości choroby, zaburzenie ciągłości zakażenia, zaburzenie środowiska, w którym patogen czuł się jak u siebie. I dokładnie dlatego dym był tak skuteczny, bo skuteczny, bo nie był używany przez cały czas. Gdyby był tłem, to organizm by się przyzwyczaił, patogeny by się dostosowały, ale on na szczęście był pikiem. Zdarzeniem, które zmieniało warunki na tyle mocno, że coś się kończyło. Właśnie tak należy rozumieć terapeutyczne działanie dymu. Nie jako coś, co leczyło wszystko, tylko jako narzędzie, które w odpowiednim momencie potrafiło przerwać proces. I teraz dochodzimy do kadzideł, a konkretnie do kadzideł o działaniu terapeutycznym. Podkreślę, działaniu terapeutycznym. No bo w tym miejscu współcześnie zaczyna się najwięcej nieporozumień. Dzisiaj bardzo wiele osób tworzy kadzidła, kompletnie nie rozumiejąc, czym kadzidło w ogóle jest. Traktują je jak zapach, jak mieszankę ładnie pachnących rzeczy. Tylko że kadzidło nie jest zapachem i nie jest estetyką. Kadzidło to proces. Ono się pali, zmienia się w czasie. No i oczywiście wpływa na ciało nie naraz, tylko etapami. Jeżeli ktoś dobiera składniki kadzidła tak, jakby komponował perfumy, to kompletnie mija się z tym, jak to narzędzie działało biologicznie i działa biologicznie. W kadzidle nie chodzi o to, co pachnie najładniej. Chodzi o to, co i kiedy się uwalnia, co pojawia się na początku, co utrzymuje się w środku i co zostaje na końcu. Kadzidło pali się w czasie, a skoro pali się w czasie, to musi mieć też strukturę. Jeżeli tej struktury nie ma, no to nie powstaje ten proces. Powstaje jakiś przypadkowy obłok.
I wtedy reakcja ciała też jest przypadkowa. Raz coś zadziała, raz nie. Raz będzie za mocno, raz za słabo. No i bardzo często ludzie myślą, że to jest kwestia tych złych składników. A to jest kwestia braku rozumienia procesu spalania. Kadzidło to nie jest coś, co ma ładnie pachnieć przez cały czas. To jest narzędzie, które ma przeprowadzić ciało przez określony stan. Tutaj mówimy od otwarcia poprzez prowadzenie do domknięcia. Jeżeli ktoś tego nie rozumie, no to może mieć naprawdę najlepsze surowce świata, a i tak nie zbuduje jakiegoś sensownie działającego kadzidła. I właśnie dlatego kadzidła są dziś tak często niezrozumiałe. Próbuje się je wtłoczyć w taką logikę zapachu. No one działają niestety nie w logice zapachu, a w logice procesu. Każde kadzidło pali się w takich trzech aktach i to zawsze. I nie dlatego, że ktoś to tak nazwał, nie dlatego też, że tak uczy perfumeria, tylko dlatego, że tak zachowuje się ogień i tak też reaguje nasze ciało. Na początku zawsze masz takie uderzenie, coś się zaczyna. Pojawia się zapach, pojawia się dym, pojawia się zmiana w powietrzu. Ciało to natychmiast czuje. I to jest moment, który otwiera proces. Tak wyrywa z poprzedniego stanu, zwraca uwagę, zmienia oddech, potem przychodzi środek. Ogień się stabilizuje, dym nie jest już taki gwałtowny, proces się prowadzi. To jest ten moment, w którym ciało zaczyna się dostrajać. Reakcja przestaje być wtedy alarmowa, pojawia się regulacja, pojawia się też taki właściwy rytm. I na końcu zawsze jest wygaszenie. Ogień słabnie, dym opada, a zapach znika. To jest moment, w którym ciało może się w końcu domknąć. Napięcie opada, reakcja się kończy, organizm wraca do tego nowego punktu równowagi. I teraz najważniejsze, jeżeli kadzidło ma być sensownym narzędziem, oczywiście tym sensownym narzędziem terapeutycznym, to musi być zaprojektowane pod te trzy momenty. Musi być w nim coś, co otwiera, coś, co prowadzi i coś, co zamyka. I nie dlatego, że tak mówi perfumeria, tylko dlatego, że tak reaguje organizm. Jeżeli tego brakuje, proces się nie składa. Nie ma przejścia, nie ma domknięcia. No jest tylko zapach, który gdzieś się tam unosi i nic z nim dalej się nie dzieje. A kadzidło nigdy nie było tylko zapachem, było tym procesem w czasie. Weźmy przykładowo kadzidło nie jako recepturę, tylko jako model procesu. Załóżmy, że w takim kadzidle pojawia się Jałowiec, pojawia się piołun, żywica sosnowa, też kawałek kory lub drewna sosnowego. Na początku spalania ogień sięga po to, co jest najlżejsze i najbardziej lotne. No, w przypadku jałowca i piołunu, no to do powietrza trafiają głównie te monoterpeny, czyli tak jak mówiłem, alfa-pinen, beta-pinen, sabinen, mircen. Związki szybkie, ostre, wyraziste. No to chemicznie robią jedną rzecz, dezorganizują. Zaburzają te błony komórkowe bakterii, też zakłócają funkcjonowanie wirusów, działają tak drażniąco na drobnoustroje. Z punktu widzenia ciała to jest moment orientacji. Oddech się zmienia, uwaga się podnosi, organizm mówi, coś się zaczęło. To jest otwarcie procesu. Kiedy ogień się stabilizuje, zaczynają się uwalniać te cięższe frakcje. No tutaj mamy z piołunu, żywic, drewna, dochodzą seskwiterpeny, dochodzą związki żywiczne. Te związki nie działają gwałtownie, one działają dłużej i spokojniej. Z biologicznego punktu widzenia modulują reakcję zapalną, też wpływają na układ nerwowy, ale najważniejsze, stabilizują też tor oddechu. To jest moment, w którym ciało przestaje reagować alarmowo, a zaczyna się to, co nas interesuje, czyli zaczyna się regulacja. Chemia nie atakuje frontalnie, ona prowadzi ten proces. I to jest najdłuższy, najważniejszy ten etap spalania. Na końcu spalania ogień słabnie. Zostają te najcięższe frakcje żywiczne, no i produkty takiego wolnego żarzenia drewna. Zapach opada, dym znika, no chemicznie już nie ma presji. Z punktu widzenia ciała to jest moment domknięcia. Oddech się uspokaja, napięcie spada, reakcja może się zakończyć. No układ nerwowy zamyka ten cykl. Cykl, który przeszedł bodziec, reakcja, adaptacja i koniec. I teraz najważniejsza rzecz. Jeśli w kadzidle nie ma tej kolejności, jeżeli wszystko się pali naraz i uwalnia się jednocześnie, to nie powstaje proces. Powstaje taki chemiczny chaos. No a chaos nie prowadzi ciała przez zmianę. Dlatego dobrze zbudowane kadzidło nie ładnie pachnie, ale ono działa w czasie. No i dokładnie tak należy rozumieć trzy akty spalania, bo to jest podstawa. Kiedy mówimy, że coś uwalnia się w dymie, to bardzo łatwo też odpłynąć w taką abstrakcję. Mówimy chemia, cząsteczka, skład. Ale ciało tego tak nie odbiera. Ciało nie analizuje składu dymu. Ciało reaguje na zmianę warunków. Podczas spalania dzieje się kilka takich rzeczy jednocześnie. Uwalniają się te lekkie frakcje zapachowe, potem cięższe, potem żywiczne. Zmienia się temperatura i powietrze. Zmienia się jego gęstość. Zmienia się sposób, w jaki powietrze wchodzi do nosa i płuc. I teraz jest najważniejsze. Ciało czuje to natychmiast. Zanim w ogóle nazwiesz zapach, zanim powiesz lubię albo nie lubię, zanim pojawi się jakakolwiek myśl. No weźmy taką prostą sytuację.
Stoisz w pomieszczeniu, oddychasz spokojnie, nic się nie dzieje. I nagle pojawia się dym. Nie jako zapach w tle, tylko jako zdarzenie. Pierwsze, co się zmienia, to jest oddech. Nie dlatego, że ładnie pachnie albo drażni, tylko dlatego, że powietrze ma inną strukturę. Jest cieplejsze, gęstsze, niesie ze sobą cząstki, których wcześniej nie było. Z aromaterapii wiesz, że dyfuzja działa jak tło. Zapach się sączy, jest stały, prawie się nie zmienia, układ nerwowy bardzo szybko przestaje go rejestrować. Dym działa inaczej, ciągle się zmienia. Raz jest bardziej intensywny, raz słabszy, raz cieplejszy, raz cięższy. Ciało nie może go wyłączyć, musi być obecny. Lekkie te frakcje, te z początku spalania działają jak sygnały, czyli zwróć uwagę, coś się zmienia. Ciężkie frakcje z tej fazy środkowej działają jak prowadzenie. Uspokajają ten tor oddechu, stabilizują reakcję. Na frakcje końcowe, te żywiczne, dymne, pozwalają wszystko domknąć. I to nie jest teoria, to jest po prostu obserwacja reakcji ciała. I to jest wszystko też zawarte w tej książce, którą napisałem, czyli Kadzidła, dym, dym jako centralna postać i pamięć zapachu. Ale okej, wróćmy tutaj. Nie nagrałem tego filmu po to, żeby kogokolwiek do czegokolwiek przekonać. Nie po to, żeby mówić rób tak, pal tak, używaj tego. Chodzi o coś innego. Dym został wyrwany z biologii, oderwany od reakcji ciała, no i wrzucony do jednego worka z oceną. Jedno słowo, jedna etykieta, jedna narracja. A to nigdy nie była prawda o dymie, bo dym nie jest ideą, nie jest zapachem, nie jest symbolem. Jest przede wszystkim zdarzeniem, jest procesem, czymś, co działa w czasie i zostawia ślad w organizmie. Dokładnie w tej formie był jednym z najstarszych narzędzi pracy z człowiekiem, jakie w ogóle znamy. Zanim pojawiły się olejki, zanim pojawiły się jakieś ekstrakty, zanim zaczęliśmy oddzielać zapach od reszty zjawiska. No i paradoks polega na tym, że im bardziej rozwinęła się technologia zapachu, tym mniej zaczęliśmy rozumieć jego pierwotną formę. Dym nie zniknął dlatego, że nie działał. Zniknął dlatego, że był niewygodny, że wymagał obserwacji, że wymagał zatrzymania, wymagał granicy. A to są rzeczy, których współczesny świat nie lubi. <clears throat> Dlatego zanim dym ocenimy, zanim go wrzucimy, zanim go zdemonizujemy, warto zrobić jedną rzecz. Zrozumieć, czym on naprawdę jest.
Bo to jest najstarsza forma, naprawdę najstarsza forma aromaterapii, jaką zna człowiek, jednocześnie jedna z najbardziej niezrozumiałych, a bardzo skuteczna. I na tym dziś się zatrzymajmy. Zapraszam do mojej publikacji Kadzidła, dym i zapach pamięci. Do zobaczenia w kolejnych filmach.